Drodzy bracia i siostry, dzisiaj Kościół, dzisiaj każdy z nas odnajduje odpowiedź na, na, na swoje oczekiwania. Cała historia Izraela to było to oczekiwanie na przyjście tego, który jest Zbawicielem świata, tego, który był przez tak wiele wieków zapowiadany. Śpiewamy w jednej z kolęd, że tyle tysięcy oczekiwany i dzisiaj Kościół świętuje to, że rzeczywiście naprawdę przychodzi, że możemy się cieszyć tym, że Bóg jest Bogiem z nami, Emmanuel, Bóg z nami. I to tak jak w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu o szczęśliwe są stopy i pełne wdzięku nogi zwiastuna radosnej nowiny. Myślę, że każdy z nas kiedyś na coś czekał, pewnie szczególnie w kontekście tego Bożego Narodzenia to odpowiednim przykładem są momenty wyczekiwania dziecka, które ma się narodzić w naszych rodzinach. To ci, którzy są no przede wszystkim rodzicami, dziadkami, to, to czekają na tę chwilę. I najpierw cieszy ten, który jest zwiastunem, ten, kto zatelefonuje, ten, kto przyśle wiadomość, że to już się dokonało, że ktoś się narodził, to już się cieszymy na sam głos i na te informacje tego, który, który ją najpierw przynosi, a później przychodzi ten moment na, na spotkanie z tym, kto się narodził. I tak samo jest dzisiaj w tę uroczystość Narodzenia Pańskiego. Kościół jest tym zwiastunem dobrej nowiny, tej nowiny, o której się dzisiaj Kościół po raz kolejny dowiaduje, że, że Pan się narodził, że Pan naprawdę jest z nami. I my dzisiaj jesteśmy tak jak ci pastuszkowie, którzy przychodzą po to, żeby podziwiać tę tajemnicę Bożego Narodzenia w naszej prostocie, w tym wszystkim, co przeżywamy, no właśnie w tych naszych oczekiwaniach, dlatego że serce ludzkie oczekuje, oczekuje pokoju, oczekuje prawdziwego szczęścia, a okazuje się, że jedynie Pan Bóg może je dać tak naprawdę. I może też dziwi nas to, że nie słyszymy dzisiaj w ten Dzień Narodzenia Pańskiego Ewangelii o, o Jego narodzeniu, tylko jest ten proro, prolog Jana, być może nawet nieco trudny, o słowie, które staje się ciałem. Wczoraj w nocy, jeżeli ktoś był, to usłyszał tę Ewangelię, która opisuje pastuszków, którzy słyszą, jak aniołowie im głoszą tę nowinę, mówią im, żeby, żeby poszli do Betlejem, idą z pośpiechem i odnajdują dziecię, jego matkę, świętego Józefa i są tymi, którzy jako pierwsi oddają pokłon nowonarodzonemu Panu. I my dzisiaj tej Ewangelii nie słyszymy w ciągu dnia, ale przychodzimy do kościoła, do kościołów, w których możemy zobaczyć dekoracje, możemy zobaczyć tę bożonarodzeniową szopkę, która niejako jest tym obrazem tej Ewangelii. I myślę, że też takim paradoksem jest samo to zdanie, że Słowo stało się ciałem. Zobaczmy, że Słowo jako takie nie jest materialne. Jeżeli wypowiadamy jakieś słowo, to od razu nasz mózg, nasza głowa w jakiś sposób konkretny nam pokazuje, o co chodzi i dobrze wiemy, że mama, tata to są słowa, które oznaczają coś i kogoś bardzo konkretnego. A tutaj słysząc właśnie, że Słowo stało się ciałem, coś, co jest tak bardzo zadziwiające i odnosi nas to do Jezusa, do konkretnego człowieka, Boga człowieka, który przyszedł na świat w konkretnym momencie historii. To nie było jakieś mityczne kiedyś, to nie była jakaś odległa data, to nie jest jakieś, jakieś wydarzenie, jak czasem się chce podważyć to, że Jezus w ogóle istniał, to mamy na to konkretne świadectwa. Chociażby wczoraj w nocy właśnie święty Łukasz Ewangelista mówi, że było to za panowania Cezara Augusta. Wielkorządcą Syrii był wtedy Kwiryniusz i oni poszli do Betlejem po to, żeby się dać zapisać, więc to był konkretny czas, który można udokumentować, można wskazać, kiedy to było, że Jezus się rzeczywiście narodził. I co więcej, to, że On żył na tym świecie, to, że umarł, został ukrzyżowany i że zmartwychwstał, o tym także mówią świadectwa pozachrześcijańskie, więc to też takim dużym tytułem wstępu do tego, co dzisiaj chcemy przeżywać na, na tej mszy świętej. Więc to Słowo stało się ciałem i ono przynosi, przynosi coś bardzo konkretnego do naszego życia. Bo jeżeli my wierzymy w Jezusa, jeżeli dzisiaj po raz kolejny chcemy naprawdę otworzyć serca na to Jego działanie, kiedy akceptujemy to, że On jest tym Słowem, które staje się ciałem, to możemy cieszyć się tym, że wtedy, kiedy będziemy w Niego wierzyć, to co, to to, co w naszym życiu jest tym pragnieniem, oczekiwaniem, naszym marzeniem, pragnieniem dobra, miłości, ono staje się ciałem. Człowiek, który wierzy, chociaż jego życie czasem może jest też trudne, to wierzę dzięki wierze w Boga. Dzięki takim momentom jak dzisiaj, że jesteśmy na mszy świętej, to jeszcze żyjemy.
Że mamy to poczucie, że w naszym sercu jest ta droga, za którą idziemy i warto pójść, dlatego że ona nam dodaje siły, że to Słowo rzeczywiście staje się ciałem i daje nam życie. Zobaczmy, że święty Jan mówi dzisiaj, na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie. Pan Bóg stworzył przez swoje Słowo świat. Rzekł, niech się stanie ziemia, niebo i tak dalej. W tej Księdze Rodzaju o tym czytamy. I Pan Bóg dalej przez swoje Słowo stwarza ten świat, prowadzi go. Lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Zobaczmy, jak dzisiaj wielu ludzi przeżywa te święta Bożego Narodzenia, a nie chce nazywać tych świąt świętami Bożego Narodzenia. Swoi go nie przyjęli. Dzisiaj się mówi o jakichś świętach zimowych, o jakichś choinkach, tylko i wyłącznie o tej stronie takiej materialnej, też pięknej oczywiście. Ale jeżeli się oddzieli święta Bożego Narodzenia od tej konkretnej prawdy, w której widzimy Jezusa, który przychodzi na świat, który przychodzi na świat po to, żeby dać nam życie. Wszystkim tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Więc ci, którzy Boga odrzucają w tych świętach, oni nie doświadczają tego, tej mocy, jaką Pan Bóg może dać. A my dzisiaj jesteśmy. I to pięknie, bo mamy nadzieję na to, że ta tajemnica naprawdę przemieni nasze życie, przemieni nasze rodziny, da więcej zgody, da więcej prawdziwej miłości. I z takim nastawieniem serca dzisiaj chcemy wrócić do domów i dalej świętować, że, że to, co nas gromadzi przy stołach w naszych domach, to, co nam po, pomaga przeżywać ten, ten czas świąt, to jest przede wszystkim ten, który przychodzi po to, żeby, <clears throat> żebyśmy my mogli być zbawieni, żebyśmy mogli się stać dziećmi Bożymi. I już tak na koniec, dlatego że dzisiejsza modlitwa przed czytaniami bardzo pięknie też tłumaczy to, o co chodzi w tych świętach. Boże, Ty w przedziwny sposób stworzyłeś człowieka i w jeszcze cudowniejszy sposób odnowiłeś jego godność. Daj nam uczestniczyć w bóstwie Twojego Syna, który przyjął naszą ludzką naturę. Pan Bóg przyjął naszą ludzką naturę. W czasie każdej mszy świętej jest taka chwila, kiedy kapłan wlewa wino do kielicha, później za chwilę jeszcze kropelkę wody i tam są takie słowa: przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Twojego Syna. I to jest ta chwila, w której można powiedzieć, podczas każdej mszy świętej tę tajemnicę Bożego Narodzenia sobie przypominamy. To, że Bóg zstąpił na ziemię.
Ale zstąpił na ziemię dla nas. I tą kroplą wody, którą w pewnym sensie jest także nasze ludzkie życie, to Bóg włącza w swoje bóstwo. I to jest ta siła, której sami z siebie nigdy mieć nie będziemy. Jesteśmy włączeni w Boże życie. Nie jesteśmy sami. Można powiedzieć, ta kropla wody, ona zanika w tym winie, które staje się za chwilę krwią pańską. Nasze życie jest złożone w Bogu. Nie musisz się czuć sama ani sam, dlatego że On ciebie włącza w siebie. Ta maleńka dziecina ma taką wielką moc. Wyjdźmy dzisiaj do naszych rodzin z taką głęboką wiarą w tę tajemnicę i dzielmy się nią, nie słowami, nie kazaniami, ale naszym życiem, tym, co jest najpiękniejszym przykładem wzajemnej dobroci.